To już trzeci sprawdzian, który odbyła drużyna puławskiej Wisły w okresie przygotowawczym do nowego sezonu drugoligowego. Tym razem zawodnicy trenera Michała Pirosa sparowali z zespołem trzecioligowego KSZO Ostrowiec Świętokrzyski. Rozgrywany w wysokiej temperaturze mecz dał się we znaki obu zespołom. Pomimo późnego popołudnia zawodnicy musieli uporać się z upałem. Spotkanie jak na warunki pogodowe stało na całkiem niezłym szybkościowo poziomie. Po obu stronach widać było zaangażowanie. Na pewno z najlepszej strony chcieli pokazać się zawodnicy testowani, którzy w obu drużynach pojawili się na boisku stadionu Mosir w Puławach. Pierwsza połowa upłynęła pod znakiem wzajemnej wymiany ciosów, jednak to gra Puławian wydawała się bardziej dojrzała. Podopieczni Michała Pirosa stworzyli sobie kilka sytuacji bramkowych. Na bramkę gości strzelali m.in. Kichowicz i Kołtański, jednak bramkarz KSZO w tej części gry nie dał się pokonać. Pierwsze 45 minut zakończyło się bezbramkowym remisem. W drugiej części gry dynamika akcji Wisły nieco się poprawiła i to zaowocowało zdobyczą bramkową. Najpierw w 79 minucie bramkę dla gospodarzy zdobył jeden z testowanych zawodników, a nieco ponad 10 minut później na zakończenie spotkania na 2-0 podwyższył Kacper Kaczorowski. Sobotni sparing był ostatnim zaplanowanym w tym okresie sprawdzianem. Już w sobotę piłkarzy Wisły czeka pierwszy mecz ligowy. Do Puław na inaugurację przyjedzie Chojniczanka. Początek spotkania o 18:00.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.